A prawda się wylewa, prawda się przebija przez skorupę niedomówień. Ten filmik, który zobaczycie za chwilę, właściwie nie pozostawia żadnych wątpliwości, co należałoby zrobić z ludźmi, którzy zadecydowali o nas i o mały włos zrobiliby nam krzywdę. O mały włos zrobiliby nam krzywdę. Ci wszyscy politycy, którzy ośmielali się mówić o nas jak o zwierzętach, że wyłapać i wyszczepić. Co, nie znamy tych nazwisk? Nie znamy tych nazwisk tych ludzi? Przecież oni są dzisiaj też posłami. To lewactwo całe proponowało wyłapać i wyszczepić. Była minister zdrowia. Jak ona się nazywała? Sójkowska?
Sójka.
Sójka. To są jej słowa. Wyłapać jak psy na wsi i wyszczepić.
A jak strącili szczepienia? Nie pamiętacie? Zobaczcie, przypomnijcie sobie.
Dlaczego nie wprowadzacie obowiązku szczepień? Dlaczego nie wprowadzacie paszportów sanitarnych? Ludzie umierają, nasi bliscy umierają. Ile jeszcze ludzie umierają, nasi bliscy umierają? Ile jeszcze grobów mamy wykopać, zanim w końcu weźmiecie się do roboty? Zanim pozwolicie na to, żebyśmy mogli poczuć się bezpiecznie. Mówicie, że stoicie z, z, za związanymi rękami, bo antyszczepionkowców się boicie. My się nie boimy. Pomożemy wam. To jest wasza wina, że ci ludzie umierają. Każdy jeden zgon to jest wasza wina.